Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Długie Struny. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci szybki i prosty sposób, jak zagrać piosenkę Słońca Dysk na gitarze. Słońca dysk zaginął gdzieś w konarach, Na polanę spłynął szary mrok. Smętnie zadzwoniła gdzieś gitara, w ciemnej ciszy czyjś zamiera krok. Smętnie zadzwoniła gdzieś gitara, w ciemnej ciszy czyjś zamiera krok. Ok, na samym początku bicie. Bicie wygląda następująco. Druga, trzecia struna gramy oddzielnie, czyli później gramy czwartą, piątą razem i wracamy do trzeciej. Czyli rozumiecie? Wydaje mi się, że jest to proste bicie. Przechodząc do akordów. Akordy wyglądają następująco. A-moll, D-moll. I teraz, bo to jest wstęp i też to wykorzystuje się w piosence, jest tylko druga i trzecia struna. Czyli jeszcze raz, wstęp. A-moll, D-moll, A-moll, E-dur, A-moll. I przechodząc do samego początku piosenki, zaczynamy grać. Słońca dysk zaginął gdzieś w konarach, na polanę spłynął szary mrok. Smętnie zadzwoniła gdzieś gitara, w ciemnej ciszy czyjś. I tutaj, zgrając d-moll, czyjś zamiera krok. Tak, czyli C-dur, E-moll, A-moll. Gramy tylko drugą, trzecią strunę.
Słońca dysk zaginął gdzieś w konarach. Tak, czyli bicie cały czas jest takie samo, tylko do tego momentu, kiedy trzeba zagrać drugą, trzecią, tak jak na wstępie. I później już gramy znowu normalnie. Ok, czyli podsumowując, akordy A-moll, D-moll, G-dur, C-dur, E-moll, E-dur. Tyle jest akordów w piosence. Cały tekst razem z akordami znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji kanału, ale jeszcze na sam koniec zagram tą piosenkę jeszcze raz, abyście zobaczyli, jak to dokładnie wygląda, znając już bicie i akordy. Słońca dysk zaginął gdzieś w konarach, Na polanę spłynął szary mrok. Smętnie zadzwoniła gdzieś gitara, W ciemnej ciszy czyjś zamiera krok. Smętnie zadzwoniła gdzieś gitara, W ciemnej ciszy czyjś zamiera krok. I kolejna zwrotka by weszła, ale już nie będziemy grać, bo myślę, że nie ma sensu, wszystko jest w opisie. Jeżeli komuś się piosenka spodoba, możecie skopiować sobie tekst z opisu, ewentualnie wydrukować, nauczyć się tak. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się ciepło. Hej!